Wbijamy na skansen, chodź. Chodź tam, ustawisz się jako eksponat.
Wiatraka będę udawał.
<laughs> Możesz wiatraka udawać. O, mój zespół na wesele.
Tak.
Tu pani zajęta pracą.
Tak, tak. No nie, trzeba pracować, no, no niedziela tak wyszło, no.
Początki tego miejsca datuje się na marzec tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok, kiedy to powołano Muzeum Etnograficzne. Następnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku rozszerzono działalność muzeum o oddział Park Etnograficzny i od tego czasu zmieniono nazwę na Muzeum i Park Etnograficzny w Sierpcu. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt cztery pozyskano dwadzieścia pięć obiektów budownictwa wiejskiego, w tym karczmę, kuźnie, chałupy i budynki gospodarcze. I tak czas powoli płynął, latka leciały, a skansen powiększał się i stawały tu kolejne obiekty. Obecnie teren obejmuje ponad sześćdziesiąt hektarów i zgromadzono ponad osiemdziesiąt obiektów małej i dużej architektury.
Dzięki rozwojowi tego miejsca mamy obecnie Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu i możemy zwiedzać ten rozległy, malowniczy teren, z utęsknieniem patrząc na dawne kolory wsi, które już pewnie nie wrócą.
No. Mogę wejść? Mogę wejść?
Nie, no zapukaj na to. Albo dzwonek coś tak.
O. Mm-hmm. Szyby brudne, słabo widać.
Musisz napisać reklamację. Dawaj, kurde.
O, kurniczek.
A ja, bo tu kury wolnego wybiegli.
Mini kurki, gdzie tam jajca widać? I to były pasieki. A nie teraz styropiany, nie?
Wszystko sztuczne.
Co to jest? Powiem pani, że sikawka zrobiła na mnie duże wrażenie. Duży sprzęt.
Nigdy nie widziałam tak dużej sikawki. No chyba, że twoja. Powiem do filmu, że twoja jest największa sikawka.
No właśnie. Dobrze, to mi się podoba.
A ta jest na drugim miejscu.
O, z polowania wraca.
Jest, tygrys. O, nie może przejść.
Ty, co ty masz z tą szyją? Koko. Już ktoś się skubać zaczął na rosół.
Jedziesz, tygrysie.
Wzorowy mąż.
<laughs> Pan sam. <laughs> To tak krótko.
No bo już czyste było.
To słabo jeszcze, zobacz.
A, jeszcze na maglownicy mamy.
Przyłóż się.
Jest dzisiaj oblężenie, niedziela. Ludzie zamiast do roboty to chodzą po skansenach.
Tak. Zamiast pić piwo to... <laughs>
O, pasieka, bocian.
No poczekaj, bo...
Chyba żywy ten bocian.
Żywy?
Tak wygląda. Bo się rusza. Ja, kiełbasa, fasolka, ser, chlebek. Zostajemy tu.
O, są bocianki.
Pod pachą i z tyłu łapiemy i od razu trzeba próbować iść do przodu. Nie można stać w miejscu, bo się człowiek przewraca.
Aha.
Jak to pachą?
No tak jak teraz.
Tak?
Tak. I małe kroczki trzeba stawiać.
Kur. I do przodu?
Od razu. Niech się pan wyprostuje i od razu trzeba iść.
O kurde, fajne.
O. Dawaj, dawaj. Do Płocka idź chociaż. <laughs>
Widziałeś? Dobrze mi idzie, do, urodzony jestem do tego.
No, jest. Dobra, jedziemy samochodem. <laughs>
Można na paliwie teraz zaoszczędzić.
To.
No.
No, zatrzymaj.
Próbuj.
O!
No.
Ciężki chyba będzie.
I dawaj, idź. Do tyłu, do przodu, obojętnie, byle iść. <laughs> Jak po imprezie. <laughs> Ko, ko, ko. Nie ma kur.
Kurki, gdzie jesteście?
Poszły.
Kurki.
Niedziela dzisiaj, poszły na rosół.
Kurki. O. Tutaj.
O, tynki gliniane. Sąsiad, co tam ma sąsiad? Warzywa małe. Za dużo cieniu. Dlatego nie ma warzyw. Panie, były tam kluski domowe.
Dobra, wchodzimy. Pojadłeś?
Ile by się dało, żeby takie zjeść teraz?
No widzisz, ta bardziej pozuje, widzisz, lubi pozować.
Na spływie trzeba wziąć. O. No co zrobisz?
Twój prapradziadek, no. No, no pij wodę. Ale gdzie chcesz pić tą wodę? Jak on się przeprowadził, to tutaj to ten pan tego domek wybudował.
Fajne, nie?
O, po prawej sad.
Tak.
Po lewej sad i pasieka. Pani na salony idzie?
Tak.
To idziemy. Idę z panią. <laughs> Ścieżka ornitologiczna, ale ładna. Budki na sowy.
Łabędzie nawet.
Łabędzie. Bogatka. Bidotka. <laughs> Tu jest kłoda bartna. Tutaj.
Panie sołtysie, <laughs> uważaj. Maciek, uważaj. No, trzeba by było na głowę uważać, nie?
Pani firanki robi chyba.
Tak, no. Jakbyś chciał zamówić jakąś firaneczkę, to... No. Jak, podoba się, czy nie? Nie za bardzo.
Ładnie, ładnie. Troszkę nisko, ale bardzo ładnie.
No.